Racja jest po naszej stronie. A to, że Kuzia na Kuzia, no to wie pan, no to nie takie numery ze mną. Nie?
Mariusz Pudzianowski, o, ale mocny low kick w jego wykonaniu! Kłopoty, kłopoty Najmana!
Już wielu próbowało.
Fizycznej.
Nigdy nie dojdzie, nigdy nie dojdzie, nigdy nie dojdzie. Dawaj, próbuj no.
Dobra.
To jest hańba.
Daj się spokój. Pozdrowienia dla Moni, najlepszej reporterki.
Wąt z Pruszkowem! Wąt z Pruszkowem! Zrobić wywiad z burmistrzem. Chciałem usłyszeć wszystkie te idiotyczne argumenty, które wypowiedział w internecie na żywo, bo nie dowierzam, że coś takiego można mówić.
Czy gdyby pan Andrzej Zieliński chciał pójść do Teatru Narodowego na tango Mrożka, no pan by zadzwonił do pana dyrektora Englerta, żeby odwołał to przedstawienie? Przecież to jest absurd.
Mafia pruszkowska to w zasadzie byli fajni ludzie, których można dzisiaj posadzić na tronie.
Wypierdalać.
Ja wolę, jak bandyci się biją w klatkach, tak jak ty się bijesz z jakimś gangusem teraz z Pruszkowa.
Face to face, panowie.
Ale przegrałeś? Jest
Mówisz o tym zobowiązaniu, tak? Marta Kosecka-Rawicz, tak?
Pan Marcin Najman przegrał ze mną proces cywilny o obrazę dóbr osobistych.
Co, i wygrała i nie chcesz jej nic zapłacić, tak? I udajesz, że wszystko jest nie twoje, że wszystko jest żony.
Nie, niczego nie udaję. Ja niczego nie udaję, ja niczego nie udaję.
No ale potem zwycięstwo zakończył karierę zawodową bokserską.
Reagowałem przecież, gdy Marcin na swojej gali organizował, nie wiem, walkę faceta z kobietą.
Kiedy pan zorganizuje, zgodnie ze swoim wykształceniem, jakąś galę muzyczną, na przykład w Wieluniu?
Jaką funkcję pełni zatem pan Andrzej Z. jako pracownik MMA VIP?
Ma pracę zdalną. Że to był żart, to nie ty będziesz decydował, kogo ja zatrudniam na jakie stanowisko.
Jeszcze raz gratulacje, teraz gala jest to gala wstydu. Marcin jest nazwiskiem, które znowu się kojarzy ze wstydem. Mógł z tego ringu zejść bez jakiejś...
Co tu się stanęło?
I to już spowodowało naprawdę...
Co tu się dzieje?
Stop, koniec walki?
O co chodzi z tą
W końcu się przyznał!
Czy ty się go boisz? Mrugnij, mrugnij dwa razy się boi.
Krzysiu, nie możesz mierzyć ludzi swoją miarą.
Mrugnij. Marcin, mrugnij dwa razy, mówię ci. Jak potrzebujesz pomocy, mrugnij dwa razy.
MMA!
Bo słuchajcie, idziemy w Wieluniu. Zwolennicy MMA VIP. Brawo! Zobaczcie. Słuchajcie, gala MMA VIP jak najbardziej odbędzie się w Wieluniu. Tutaj mamy zwolenników. Jeszcze raz. Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! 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 I brawo!
Sprzedał pan honor tego miasta za 2 złote tak naprawdę. Te 10 tysięcy złotych to jest śmieszna kwota. Mógłbym teraz iść do bankomatu i dać panu więcej.